W tym odcinku będziemy naprawiać tuner radiowy, czyli po prostu odbiornik. W tym przypadku jednak usterka, która dopadła ten model, jest na tyle popularna w innych odbiornikach tego typu, że w zasadzie można potraktować ten film jako poradę serwisową. No to do roboty. Na naszym warsztacie tuner Technics ST-GT550. Jest to odbiornik radiowy bez wzmacniacza, rzecz jasna, produkowany przez firmę Technics dosyć długo, bo od początku lat 90. aż do roku 2002. Oczywiście jest to klasyczny tuner analogowy, nie jest to tuner DAB, odbierający stację na zakresie AM i FM, wyposażony również w cyfrowy odczyt częstotliwości, RDS i kilka dodatkowych przydatnych funkcji. Zatem w tamtych czasach był to tuner dosyć wysokiej klasy. A skoro mamy nasz tuner na warsztacie, to zobaczmy, jak on wygląda, jakie ma wyposażenie. Z lewej strony mamy przycisk Power, taki typu standby, ponieważ ten tuner może być sterowany z pilota, ze zdalnego sterowania. Obok mamy trzy małe przyciski. Pierwszy jest do przełączania szerokości pasma pośredniej częstotliwości. Drugi przycisk jest do trybu wyświetlania wskaźnika signal, czyli siły sygnału. Trzeci przycisk to tryb mono stereo. Pod spodem mamy znowu cztery takie małe przyciski prostokątne. Pierwszy z nich jest do przełączania trybu wyświetlania wyświetlacza, a trzy pozostałe do funkcji RDS-u. Pod spodem mamy dosyć duże dwa przyciski do przestrajania oraz przycisk do zapamiętywania stacji. Dalej mamy 10 przycisków, 11 właściwie przycisków, które służą do wywoływania programów z pamięci. No oczywiście wyświetlacz. Tutaj mamy taki przycisk, który służy do zmiany trybu szukania, wyszukiwania stacji. Może to być tryb ręczny, automatyczny lub możemy zablokować daną stację. Dalej mamy przycisk do przełączania po prostu zakresów AM, FM oraz pokrętło strojenia. Z tyłu nasz tuner prezentuje się bardzo skromnie. Ma gniazdo niesymetryczne dla wejścia antenowego dla zakresu FM, taką zakrętkę dla anteny AM, dwa gniazda wyjściowe, gniazdo zasilania i to wszystko. Co dolega naszemu tunerowi? Otóż jak widzicie, on działa, czyli zaświeca nam się wyświetlacz, ale i nawet odbiera stację po podłączeniu anteny. Ja tu w tej chwili nie mam anteny. Kiedy podłączymy antenę, jeśli ręcznie będziemy wybierać stację, to on tę stację złapie, będzie odbierał, ale niestety nie będzie ani trybu stereo, ani nie będzie trybu RDS, czyli nasz tuner no niby działa, a niestety nie odbiera ani stereo, czasem mignie mu stereo, ani nie zatrzaskuje się pętla ta PLL, o której wam później powiem. Czyli coś jest nie tak prawdopodobnie z układem pośredniej częstotliwości. Na zakresie AM jest w porządku, ale kto dzisiaj słucha zakresu AM?
No natomiast na zakresie FM jest jakiś problem. No i ten problem, jak się okazuje, jest dosyć znany. W tych tunerach, nie tylko w tych, ale w tunerach Technicsa z syntezą częstotliwości, a także w innych tego typu jest to bardzo popularna usterka. Po prostu po jakimś czasie te tunery mają taką przypadłość, że no, odbierają słabiej stacje. Czasem jest tak, że stacja, która ma być na przykład na, powiedzmy, na częstotliwości 99,7, tak jak na przykład mamy trójkę, jest na przykład na częstotliwości 99,8 odbierana lub niżej 6 lub tylko o 5 różnica jest. Również automatyczne wyszukiwanie stacji nie działa, to znaczy kiedy wybierzemy ręcznie stację, to jest ok, to znaczy ok, no odbiera nam mono, natomiast jeśli wejdziemy w tryb wyszukiwania automatycznego, no to w ogóle tuner nie znajduje nam żadnej stacji, będzie po prostu w nieskończoność kręcił się po całym zakresie. Nie jestem do końca pewien, ale przypuszczam już, co może być tego przyczyną. Ale żeby się o tym przekonać, muszę parę rzeczy sprawdzić, a wy w tym czasie posłuchajcie sobie o parametrach i konstrukcji naszego tunera. Kilka słów o parametrach naszego tunera. Jest to oczywiście tuner odbierający sygnały na zakresie FM, na zakresie fal średnich oraz na zakresie fal długich. Na zakresie FM jest to oczywiście częstotliwość od 87,5 do 108 MHz. Na zakresie fal średnich jest to od 525 do 1611 kHz, a na zakresie fal długich jest to od 144 do 288 kHz. Czułość tunera na zakresie FM to około 1,5 mikrowolta, na zakresie fal średnich jest to 20 mikrowoltów, a na zakresie fal długich jest to 150 mikrowoltów. Stosunek sygnał-szum na zakresie FM to naprawdę dobre 70 dB. Zniekształcenia w trybie stereo FM to 0,2%, również dobry wynik. Selektywność to 70 dB dla FM-u i 40 dB dla zakresu AM. Pasmo przenoszenia oczywiście dla FM-u to od 10 Hz do 15 kHz. Poziom sygnału wyjściowego z tunera, sygnału audio, to 300 mV. Wymiary tunera to 430 91,5 na 308 mm, a jego waga to niecałe 3 kg. Zastanówmy się, co może być przyczyną złego działania naszego tunera. Oczywiście pierwsze, co przychodzi do głowy, to, że się coś rozstroiło. Niektórzy w takich przypadkach biorą śrubokręt czy jakieś inne narzędzie i kręcą wszystkimi rdzeniami, wszystkimi potencjometrami, które widzą w pobliżu, ale naprawdę mówię wam, że to nie jest dobra metoda. I prawdopodobnie po czymś takim nasz odbiornik byłby zupełnie rozstrojony i musiałby trafić, nie wiem, na jakieś specjalistyczne stanowisko, żeby to wszystko z powrotem przywrócić. Trzeba do tego podejść bardziej systematycznie. Oczywiście pierwszą podejrzaną rzeczą może być głowica UKF-u, bo to przecież ona odbiera sygnał FM i to ona może być odpowiedzialna za słaby odbiór stereo, za brak RDS-u i tak dalej. Ale nie, okazuje się, że w takich przypadkach jak ten głowice są zazwyczaj w porządku, a odpowiedzialny za to jest Układ pośredniej częstotliwości, a właściwie jego część zwana dyskryminatorem. Czym jest dyskryminator, spróbuję Wam za chwilę opowiedzieć. Spróbuję Wam opowiedzieć, jak on działa i dlaczego jest taki istotny. A na razie zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje, dlaczego te dyskryminatory same się rozstrajają, same po jakimś czasie się rozstrajają. Otóż częścią dyskryminatora jest filtr, który ma w sobie rdzeń ferrytowy i ten rdzeń ferrytowy po jakimś czasie potrafi zmienić swoje właściwości. Tam również w środku jest kondensator małej pojemności i on również może zmienić nieco swoją pojemność, a ponieważ układ dyskryminatora jest dosyć czuły na zmiany, na odstrajanie się, to właśnie on może powodować te wszystkie dolegliwości, czyli brak stereo, brak RDS-u, brak automatycznego dostrajania się do stacji oraz nawet przesunięcie częstotliwości na skali odbiornika. Tak dużo mówię o dyskryminatorze, że warto byłoby się dowiedzieć, czym właściwie on jest i jaką rolę pełni w odbiorniku FM. Otóż jak wiemy, odbiornik taki odbiera sygnał zmodulowany częstotliwościowo. Po jego odebraniu musimy go jakoś przekształcić w normalny sygnał audio, czyli go zdemodulować. W przypadku transmisji AM, czyli modulacji amplitudy, demodulacja jest prosta, wystarczy przepuścić sygnał pośredniej częstotliwości, a nawet wysokiej częstotliwości przez diodę oraz przez filtr dolnoprzepustowy i gotowe. Ale dla sygnału, który jest zmodulowany częstotliwością, nie jest to już takie łatwe. I właśnie do tego celu służy dyskryminator. Najprostszą, niestosowaną już dzisiaj metodą jest tak zwana praca na zboczu. Robi się to w ten sposób, że przepuszcza się sygnał zmodulowany częstotliwościowo poprzez filtr pasmowy, ale nie przez jego środek, ale trochę się go odstraja od częstotliwości rezonansowej, czyli jeśli tu mamy 10,7 MHz, to troszeczkę go przesuwamy, żeby to 10,7 wypadło tutaj na zboczu tego filtra. I teraz drgania wokół częstotliwości rezonansowej, częstotliwości środkowej powodują, że na wyjściu dyskryminatora otrzymamy sygnał zmodulowany amplitudowo już, czyli z takiego sygnału dyskryminator zrobi nam sygnał taki, a taki sygnał zmodulowany amplitudowo potrafimy łatwo poddać detekcji, tak jak mówiłem, aby otrzymać sygnał audio, czyli sygnał wyjściowy, taki, o który nam chodzi. Ta metoda nazywa się metodą pośrednią. Innym typem dyskryminatora jest dyskryminator fazy. Jest to już bardziej złożony układ. Fragment tego schematu narysowałem na tablicy. Na wejściu mamy tranzystor, który wraz z elementami towarzyszącymi tworzy ogranicznik napięcia. Po prostu taki ogranicznik obcina jakby od góry i od dołu sygnał zmodulowany częstotliwościowo, aby pozbyć się zakłóceń o charakterze amplitudowym. Dalej mamy przestrajany filtr i to jest właściwy dyskryminator, czyli dwa osobne obwody rezonansowe sprzężone indukcyjnie, czyli zazwyczaj są to po prostu cewki z rdzeniem w środku. Dalej mamy dławik, kondensatory, oporniki i dwie diody. Ponieważ cewki L1 i L2, jak widzimy, są połączone kondensatorem C2, który dla wysokich częstotliwości tworzy zwarcie, to napięcia na cewkach filtra są sumowane na odczepie cewki L2, czyli tutaj te napięcia z jednej i z drugiej strony tego filtra są sumowane w tym punkcie. Jeśli częstotliwość PC, czyli ta częstotliwość wejściowa, jest dokładnie równa 10,7 MHz i jeśli filtr jest idealnie nastrojony na tą częstotliwość, to napięcia na tych diodach są równe, ale przesunięte w fazie o 180 stopni i napięcie wyjściowe tutaj wynosi 0. Jeśli jednak częstotliwość ta się zmienia, a wiemy, że się zmienia, bo jest tam modulacja częstotliwości po prostu, to w takt tych zmian zmienia się faza przebiegów i w rezultacie na wyjściu demodulatora otrzymujemy wolno zmienny sygnał małej częstotliwości, czyli ten, który modulował nam częstotliwościowo sygnał wejściowy. I w tym przypadku jest to sygnał audio, a o to nam chodziło. Oczywiście w tym układzie dyskryminatorem jest właśnie nasz filtr, który musi być dostrojony dokładnie do częstotliwości pośredniej, bo to wokół niej mamy te przesunięcia fazy i jeśli nasz filtr byłby z jakichś powodów rozstrojony, no to układ straci symetrię i nasz demodulator będzie pracował źle. No i kolejnym typem dyskryminatora jest taki oparty o pętlę PLL. Czym jest pętla PLL? Możecie się dowiedzieć z odcinka na kanale RS Elektronika. Link macie na ekranie. Tutaj nasza pętla pełni rolę dyskryminatora FM. Jak to działa? Na dole mamy generator wytwarzający sygnał o określonej częstotliwości. Jest on sterowany napięciem. Natomiast na wejściu detektora fazy mamy sygnał FM oraz wyjście z generatora przestrajanego napięciem. Detektor fazy na bieżąco porównuje fazy obu sygnałów. Jeśli one się zgadzają, to ten sygnał tutaj wynosi 0 znowu, a jeśli się różnią te fazy, no to ten sygnał po przepuszczeniu przez filtr dolnoprzepustowy oraz wzmacniacz zmienia nieco wartość częstotliwości tego generatora przy pomocy napięcia. Sygnał ten jest, tak jak mówiłem, przepuszczony specjalnie przez filtr oraz wzmocniony wzmacniaczem. Oczywiście faza naszego sygnału FM się zmienia, no bo znowu mamy tutaj sygnał zmodulowany częstotliwościowo, czyli ta faza zmienia się cały czas i zmienia się ona w takt sygnału audio. Zatem nasz detektor fazy ciągle będzie korygował to napięcie w takt zmieniającego się sygnału FM. I po przejściu przez filtr oraz wzmacniacz po prostu ten sygnał korygujący jest niczym innym jak sygnałem audio. Zatem nasza cała pętla PLL stała się demodulatorem czy dyskryminatorem sygnału FM. A wracając do naszego Technicsa. Trudno mi powiedzieć dokładnie, jak działa dyskryminator w naszym odbiorniku. Pewne jest jednak, że jeśli dyskryminator jest źle dostrojony, źle zestrojony z jakichś powodów, To jakby oszukuje on układ syntezy częstotliwości odbiornika, powodując, że pętla PLL, ta, która tam służy do syntezy tym razem, zatrzaskuje się na niewłaściwej częstotliwości. Powstają duże zniekształcenia sygnału pośredniej częstotliwości, zwłaszcza w jego górnym zakresie, i dlatego ani dekoder stereo, ani układ RDS-u nie mogą pracować poprawnie. Tak jak mówiłem, w większości odbiorników, jeśli wiemy, który rdzeń jest rdzeniem, który filtr jest filtrem dyskryminatora, wystarczy dobre narzędzie, lekki ruch rdzeniem w jedną i w drugą stronę i sprawa załatwiona, i wtedy nasz odbiornik prawdopodobnie z powrotem będzie łapał stereo, RDS i tak dalej. Czasem warto ruszyć również drugim filtrem. Nic innego nie ruszamy tutaj na płytce, żadnych nie ruszamy ani potencjometrów, ani podkówek, ani innych rdzeni. Interesują nas tylko te dwa. No niestety w moim przypadku jak zwykle nie było tak łatwo. Tutaj były oryginalnie takie rdzenie z kwadratowymi dziurkami, takimi małymi. Próbowałem nimi ruszać, próbowałem napuszczać do środka WD-40, żeby one się trochę poluzowały. Próbowałem docinać zapałki, żeby nie ukruszyć rdzenia. Niestety no nie udało się. W obu filtrach rdzenie mi popękały, tak więc nie mając nic do stracenia, wylutowałem je i delikatnie wydłubałem resztki tych rdzeni. Trzeba uważać przy okazji, żeby nie wydłubać sobie kondensatorów, które tam są na dnie tych filtrów, takie malutkie, trzeba uważać. Mnie się udało nie uszkodzić tego. No i w tej chwili jestem w sytuacji, kiedy mam dwa puste filtry bez rdzeni. Trzeba teraz znaleźć takie rdzenie, które tu będą pasowały. One mogą być trochę dłuższe, ale muszą być takie, które się tu będą wkręcały. I co ważne, muszą to być filtry od układów pośredniej częstotliwości, nie od głowicy, tylko od układu PC, od jakiegoś innego odbiornika mogą być, tak żeby tu pasowały. No najlepsze byłyby te oryginalne, które tu mają być, no ale rozumiem, że trudno takie będzie zdobyć. Spróbuję dwa takie znaleźć i kiedy znajdę takie rdzenie, wkręcimy je oczywiście do środka i będziemy wykonywać specjalną procedurę, którą zaleca instrukcja serwisowa tego tunera. Tuner ST-GT550 jest odbiornikiem sygnału AM i FM, który jest wyposażony w syntezę i cyfrowy odczyt odbieranej częstotliwości. Jest to jednak, tak jak mówiłem, analogowy tuner, nie jest to tuner typu DAB, cyfrowy, jest to klasyczny tuner analogowy. Na ekranie widzicie fragment schematu ideowego tego tunera. Jest on dosyć rozbudowany, nie będę go zatem szczegółowo omawiał, ale wskażę Wam poszczególne moduły i ich funkcje. Tutaj mamy wejścia antenowe dla zakresu AM i FM. Część odbiornika WC AM znajduje się tutaj. Jest ona przestrajana z układu syntezy PLL przy pomocy varicapów. Sygnał z gniazda antenowego FM trafia do głowicy TN101, która również jest przestrajana z bloku PLL. Z głowicy wychodzi sygnał pośredniej częstotliwości, który jest wstępnie wzmacniany. Sygnał ten trafia do układu IC102. Jest to wzmacniacz i demodulator pośredniej częstotliwości dla obu zakresów, czyli dla FM i AM. Jest to układ AN7274NS. Po zdemodulowaniu sygnału MPX. Trafia on do dekodera stereo, czyli do układu scalonego IC301, jest to układ AN7472S oraz do demodulatora sygnału RDS, czyli do układu IC401 LA2230. Sygnał stereo małej częstotliwości po wyjściu z dekodera trafia do poczwórnego wzmacniacza operacyjnego AN6554F, którego zadaniem jest buforowanie i wzmocnienie tego sygnału. Firma Technics nie byłaby sobą, gdyby nie zaznaczyła, że jest to wzmacniacz pracujący w klasie AA. O tym nazewnictwie oraz o samej klasie AA opowiadałem niedawno w odcinku o dzielonym wzmacniaczu Technicsa. Link macie na ekranie. Oczywiście, kiedy radio odbiera sygnał AM, sygnał audio przechodzi przez ten sam tor, ale nie jest to rzecz jasna już sygnał stereo. Zdemodulowany sygnał RDS-u trafia na wejście mikrokontrolera, ale o tym za chwilę, bo mam jeszcze do pokazania zasilacz naszego tunera, bez którego nic by przecież nie działało. A zasilacz w tym tunerze jest nieźle pokręcony. Mamy klasyczne trafo z dwoma uzwojeniami wtórnymi. Jedno wytwarza napięcie 10 V prądu przemiennego, a drugie 6,8 V. Napięcie 6,8 V jest potrzebne do zasilania grzejnika wyświetlacza VFD i przechodzi ono poprzez switch złożony z tranzystorów Q709 i Q710, ale ciekawsze są losy drugiego napięcia. Nie jest ono prostowane w klasyczny sposób, a mamy tutaj tylko diodę D701. Mamy też tutaj dwa klasyczne regulatory, stabilizatory, jeden na Q702, który produkuje napięcie 5,6 V oraz drugi Q703, stabilizator napięcia 6 V. Ale wiemy, że do prawidłowego działania wyświetlacza VFD potrzebujemy jeszcze napięcia ujemnego i takie napięcie jest wytwarzane w powielaczu, w specjalnym układzie powielacza, który mamy tutaj i który stabilizuje napięcie minus 26,5 V dla wyświetlacza naszego tunera. Poza tym mamy jeszcze stabilizator napięcia 13,7 V zbudowany na tranzystorze Q701. Jest on włączany sygnałem z mikrokontrolera i co ciekawe, jest on jakby drugim piętrem dla napięcia 10 V względem masy. Czasem naprawdę trudno zrozumieć działanie tak pokręconych układów, nawet w zasilaczu, ale oczywiście to wszystko działa, choć mogłoby być zrobione bardziej przejrzyście. Pewnie chodziło o wykorzystanie prostszego transformatora sieciowego z mniejszą liczbą uzwojeń wtórnych. Oczywiście, aby nasz tuner wyświetlał częstotliwości oraz pokazywał funkcje na swoim wyświetlaczu, aby działało zdalne sterowanie, musimy mieć na pokładzie jakiś mikrokontroler. Jest to układ IC901 taktowany kwarcem o częstotliwości 6 MHz. Wykonuje on wszystkie funkcje cyfrowe, steruje wyświetlaczem, odbiera sygnały z klawiatury, dekoduje sygnał RDS-u, stroi nasz tuner, pilnuje stabilności częstotliwości odbieranych, przełącza pasmo sygnału PC i obsługuje zdalne sterowanie. I to tyle, oczywiście w dużym skrócie o konstrukcji tego tunera. Jak widzicie, znalazłem dwa rdzenie. Są to po prostu rdzenie od polskiego sprzętu Unitry. One są trochę za duże, ale wchodzą. Ciężko, ale da się wkręcić. No i zobaczmy, tu już wkręciłem do T102 i wkręcamy do T101. Tutaj mamy dwie kamery, więc może się uda. Tu nawet można wkręcać palcami. No i wkręcamy pomału i obserwujemy wyświetlacz.
Druga kamera jest na wyświetlacz skierowana, mam nadzieję, że to widzicie. No i kręcimy, kręcimy. O, już widać, że przez chwilę mieliśmy... O, proszę bardzo. I w tym momencie nasze radio już odbiera RDS, odbiera stereo. Sygnał jest dobry, jak widzimy, jest stereo. Spróbujmy poszukać innych stacji, czy będzie nam wybierał. O, jak widzimy, odbiornik zatrzymuje się na kolejnych stacjach, więc nie jest źle. Ok. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ instrukcja serwisowa zaleca ustawienie 0 mV pomiędzy punktami TP101 i TP102. To są te punkty, gdzie widzicie, gdzie jest zapięty mój miliwoltomierz. I kręcąc rdzeniem cewki T101 musimy ustawić wartość jak najbliżej 0 mV. No trzeba uważać, bo tutaj naprawdę niewielkie ruchy powodują dosyć spore zmiany. Mnie się udało ustawić w okolicach zera, no trochę mi tutaj się zmienia, ale jest to kilka miliwoltów w jedną i w drugą stronę, więc ja już tak zostawiam. Tak musicie zrobić, czyli kręcąc tą cewką delikatnie i obserwując oczywiście, co się dzieje na wyświetlaczu, czy nam radio łapie RDS i stereo, ustawić 0 mV, jak najbliżej zera. No, mnie się nie udało idealnie zera ustawić. Udało mi się ustawić no, kilka miliwoltów. No i na koniec warto zabezpieczyć nasze rdzenie jakimś woskiem lub odrobiną lakieru do paznokci, żeby nam się nie przestawiały. Nie pozostaje nam nic innego, jak wyregulować ten drugi rdzeń w tym filtrze T102, który służy nam do regulacji jak najmniejszych zniekształceń nieliniowych przy sygnale mono. Niestety nie mam miernika zniekształceń i będę musiał to przeprowadzić na ucho, także już to poza kamerą zrobimy. No ale jak widzimy, nasze rdzenie się sprawdziły i odbiornik odbiera sygnał RDS-u oraz stereo bez żadnego problemu. Da się to naprawić dosyć prosto, tylko trzeba być uważnym, żeby czegoś bardziej nie zepsuć. I na koniec, skoro nasz tuner już dobrze działa, to warto jeszcze jedną rzecz zrobić. W tym modelu akurat warto wylutować czy wyciąć nawet diodę D105. Nie będę Wam szczegółowo tłumaczył, dlaczego się tak robi układowo. Mogę Wam tylko powiedzieć, że w tych modelach Technicsa, w tym i 650 również, no firma Technics popełniła niewielki błąd, który powoduje, że czasem jak jest słaba stacja, słabsza trochę stacja, ale mocno zmodulowana, na przykład taka tam, gdzie się nadaje muzykę pop, i w tej stacji jest, tak jak mówiłem, głęboka modulacja, to czasem przy basach, przy niskich częstotliwościach sygnał audio potrafi wyłączać pętlę PLL, po prostu gaśnie nam na chwilę ten zaskok pętli, gaśnie nam stereo RDS i dzieje się to w takt sygnału audio. Dlatego warto tą diodę wyciągnąć, po prostu ją odpiąć, czy w ogóle usunąć. To nie zmienia w żaden sposób funkcjonalności odbiornika, wszystko nadal dobrze działa. No i to jest kolejna porada serwisowa, taka niewielka. Ta dioda znajduje się dokładnie w tym miejscu obok tego napisu i obok filtra L301. No i na koniec odcinka kilka słów podsumowania na temat naszego tunera. Moim zdaniem jest to bardzo udany model, bardzo funkcjonalny oraz naprawdę jakość dźwięku z niego i w ogóle jakość odbioru jest również bardzo fajna. No na kawałku drutu, jaki ja tu mam, to jest drut o długości gdzieś 2 metrów. No mam wszystkie stacje, które tutaj mam na moim terenie, wszystkie są w stereo, nawet te słabsze, a te mocniejsze w ogóle nie ma szumu nawet na stereo, co się rzadko zdarza, a miałem tu już naprawdę wiele tunerów przeróżnych i moim zdaniem synteza w tym odbiorniku działa bardzo dobrze, także polecam ten odbiornik. Można go kupić nadal na portalach aukcyjnych za kilkaset złotych, za 200 tam czy 300 złotych w dobrym stanie, także jeśli ktoś potrzebuje w miarę dobre stacjonarne radio z RDS-em, to naprawdę no, polecam to radio, bo jest zupełnie przyzwoite jak na swoją cenę. W wielu, wielu tunerach z tamtego okresu, z syntezą oraz bez syntezy, często jest tak, że odbiornik nam dobrze odbiera w miarę mono, natomiast no, nie chce odbierać w stereo lub jeśli posiada RDS, to nie chce odbierać informacji z RDS-u oraz nie wyszukuje automatycznie stacji. I po tych objawach możemy poznać, że właśnie nastąpiło prawdopodobnie odstrojenie dyskryminatora, także wtedy bierzemy w rękę schemat lub instrukcję serwisową, szukamy, która to cewka jest cewką dyskryminatora i próbujemy delikatnie nią kręcić. Jeśli się uda ją rozruszać, to prawdopodobnie odzyskamy RDS czy stereo, jeśli jest to prostszy odbiornik. No a w razie, kiedy nam się zdarzy, że nam rdzeń pęknie, tak jak mnie się zdarzyło, no to zawsze możemy delikatnie filtr wylutować, wydłubać resztki rdzenia i założyć jakiś inny i powinno się udać. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.